Sesje zdjęciowe w 12 miastach Polski, a na fotografiach piękne, silne kobiety, które na co dzień mierzą się z ciężkimi chorobami, chociażby nowotworowymi. Akcja Zobacz więcej to pomysł pani fotograf Magdaleny Rdest-Nowak i ma zwrócić uwagę nie tylko na profilaktykę, ale też na tolerancję. Pani Magdalena jest dzisiaj z nami w Faktach o poranku. Witam panią serdecznie.
Witam serdecznie.
Na zdjęciach, które już zostały wykonane, od razu rzuca się w oczy, że ten wasz znak charakterystyczny to białe koszule, które noszą na sesjach bohaterki akcji. Jaka jest w ogóle idea tego projektu?
Idea projektu jest bardzo złożona, ponieważ projekt ewoluował z czasem i stał się strasznie złożony. Dotyczy wielu aspektów i porusza wiele bardzo ważnych spraw. Generalnie takim przewodnim założeniem projektu jest tolerancja, akceptacja i zrozumienie osób borykających się z wszelakimi chorobami, nie tylko nowotworowymi. Chociaż w projekcie bierze udział 365 dziewczyn, które są obciążone nowotworami. A biała koszula ma wyciągnąć je troszkę z tłumu, pokazać, że są, że funkcjonują w tej przestrzeni miejskiej, a dodatkowo jakby trochę udowodnić, że każdy taką białą koszulę w każdej chwili może założyć, więc miejmy oczy szeroko otwarte i bądźmy po prostu dobrzy dla siebie.
Kim są bohaterki tej akcji? Z czym one się mierzą na co dzień, w jakim są wieku? Bo okazuje się, że zainteresowanie tutaj było ogromne.
Tak, zainteresowanie było ogromne i sesje są w 12 miastach w Polsce, aczkolwiek są to tylko i wyłącznie takie bazy nasze, bo okazuje się, że do każdego z tych miast dziewczyny przyjeżdżają naprawdę z różnych krańców Polski. W Krakowie była dziewczyna z Gdańska, w Łodzi było Podkarpacie, więc naprawdę jest miks. Czyli zrzeszamy dziewczyny z całej Polski generalnie. Niestety musieliśmy się skupić na 30 dziewczynach w każdym mieście, bo więcej po prostu fizycznie nie dałabym rady chyba tego zrobić, bo jeszcze dużo bardzo pracy przede mną. Więc 30 dziewczyn w każdym mieście, co daje łącznie 365 kobiet. I tak jak wspomniałam, są to dziewczyny, wszystkie dziewczyny są obciążone nowotworami. Niektóre są już po chorobie, niektóre są w trakcie, niektóre mają nawrót, więc mierzymy się, a ja bardzo osobiście gdzieś tam przeżywam ten projekt, bo spotykam się naprawdę z dziewczynami bardzo młodymi, bardzo aktywnymi, bardzo chcącymi mówić o tym, że potrzebują normalnie żyć, że potrzebują normalnie funkcjonować. Więc to jest takie troszkę dla mnie zderzenie osoby zdrowej z taką codziennością tych osób chorych.
No właśnie tutaj już pani wspomniała, że duży nacisk kładziecie na tę tolerancję. Czy faktycznie w dzisiejszych czasach zdarza się, że te kobiety czują się w jakiś sposób dyskryminowane ze względu na swoją chorobę?
Zdecydowanie tak. I co więcej powiem, że w trakcie realizacji tego projektu jestem tego już teraz święcie o tym przekonana, ponieważ same w trakcie trwania sesji zdjęciowych w niektórych miastach spotykałyśmy się z taką jawną nietolerancją. Ludzie nie mają zielonego pojęcia, co my w tych miastach robimy, dlaczego my w tych białych koszulach wychodzimy. Oceniają często nas bardzo po okładce, po tej białej koszuli, po gołych nogach, więc spotkałyśmy się naprawdę z taką jawną nietolerancją. Poza tym historie dziewczyn, które do mnie docierają. Dziewczyny często są wykluczane po diagnozie ze swojego otoczenia, z najbliższego otoczenia. Niektóre tracą, odsuwają się od nich mężowie, najbliższa rodzina, przyjaciele. Oczywiście część z nich też ma ogromne wsparcie w najbliższych, ale są takie trudne przypadki, gdzie naprawdę tej tolerancji brakuje.
A z czego to wynika, jak można to zmienić? Bo to pewnie jest też trochę strach tych ludzi, że nie wiedzą, jak się zachować.
Pewnie tak, my o tym też jakby dużo rozmawiamy z dziewczynami na tych spotkaniach, bo one są, tak jak same dziewczyny mówią, taką fajną terapią dla nich i dla mnie pewnie też. Pewnie z takiej obawy, strachu, niewiedzy trochę może też, bo niby o tym raku się mówi i o tych chorobach się mówi, ale to jest wszystko gdzieś tam pobieżnie. Dziewczyny mają ogromną potrzebę bycia traktowania normalnie. One chcą być zwykłymi kobietami, wrażliwymi, kochanymi, pracującymi matkami i tak dalej, i tak dalej. Nie chcą być wykluczone absolutnie. Więc ten projekt ma za zadanie gdzieś tam uświadomić, pokazać to, że one normalnie żyją, że są normalne, że funkcjonują w tym naszym społeczeństwie. Ale z drugiej strony też projekt ma jakby pokazać też i skalę problemu. I też były sytuacje, że osoby, które nie wiedziały, że dziewczyny są chore i traktowały je jakby też z dużą nietolerancją w drugą stronę, bo dziewczyna wracała z chemioterapii i pani jej zrobiła awanturę, że w autobusie nie udostępniła jej miejsca starszej kobiecie, a ona nie była po prostu w stanie się ruszyć. Więc tutaj po prostu chcemy przemówić tak, żeby człowiek dla człowieka był dobry, był w stanie zrozumieć, że pod tą białą koszulą czy pod tym każdym ciuchem, który koło nas przechodzi, może być naprawdę toczona jakaś wewnętrzna duża walka.
Te sesje, o których mówimy, odbyły się już w kilku miastach Polski, między innymi w Skierniewicach, Bełchatowie, a we Wrocławiu już 5 czerwca.
Tak. Tak. Spotykamy się 5 czerwca we Wrocławiu. Jak zobaczycie tłum białych koszul, to będziemy właśnie my. Będziemy rozdawać na pewno takie ulotki, więc bierzcie je od nas, czytajcie, zatrzymajcie się chwilę przy tym projekcie, bo jest naprawdę ważny i bardzo potrzebny.
To cały czas mówimy o kobietach, ale czy to jest projekt tylko o kobietach dla kobiet, czy, no bo przecież mężczyźni też chorują, tylko może mniej się troszkę o tym mówi.
Bardzo fajnie, że pani pyta o to, ponieważ ten projekt nie jest absolutnie tylko dla kobiet, jest skierowany zarówno do kobiet, jak i do mężczyzn, jak i do osób chorych i zdrowych. Tylko niestety żaden mężczyzna nie zgłosił się do projektu. Niestety mężczyźni w jakiś inny sposób przeżywają tą swoją chorobę, nie są tak bardzo otwarci, nie chcą o tym tak bardzo mówić jak kobiety, więc tylko i wyłącznie dlatego żaden mężczyzna nie bierze udziału w projekcie, bo się nie zgłosili, ale już nastąpił taki mały progres. Zgłosił się do nas jeden pan, do mnie napisał jeden pan, opowiedział troszkę swoją historię, która została też udostępniona na naszej stronie na Facebooku, na którą serdecznie wszystkich zapraszam. Więc ja traktuję to jako przełom i liczę, że więcej panów się do mnie odezwie, bo tak samo wspieramy mężczyzn, jak i kobiety.
No właśnie, z czego to może wynikać? Bo kobietom chyba łatwiej po prostu jest mówić o swoich problemach czy o swoich chorobach, słabościach. A tak naprawdę właśnie może przede wszystkim to mężczyźni powinni zacząć też o tym mówić.
Zdecydowanie tak. No, mężczyźni generalnie są inaczej emocje okazują, są bardziej zamknięci. Może to zaszło już teraz tak daleko, jest bardzo dużo fundacji, stowarzyszeń kobiet, zwłaszcza gdzieś tam Amazonek. One są silne, zintegrowane i może mężczyźni troszkę tak się boją wyjść przed szereg troszkę indywidualnie, bo to nie ma takich męskich stowarzyszeń, przynajmniej ja się nie spotkałam. Ale zachęcam, bardzo zachęcam, bo tak jak dziewczyny mówią, to jest niesamowita terapia, wygadać się, spotkać osoby, 360 osób albo więcej, bo na sesję przychodzą dziewczyny, które nie biorą udziału w sesji, ale też są chore, więc spotkania z takimi osobami, przegadania, bo nikt tak problemu nie zrozumie jak osoba z takim samym schorzeniem.
Wracając właśnie do samych sesji, samych zdjęć, co dalej? Co dalej będzie z tymi zdjęciami? Czy gdzieś będzie można je zobaczyć?
Generalnie plan jest taki, że teraz prowadzę sesje zdjęciowe, one są prowadzone do 25 czerwca. Ostatnią sesją w Gdańsku zamykam ten okres sesji zdjęciowych. Następny etap to jest lipiec, sierpień, kiedy zdjęcia wejdą do sieci i stworzy się taka kampania internetowa. No i kolejnym etapem wrzesień, październik i to jest takie moje marzenie, mam nadzieję, że się ziści, ponieważ każdy z 12 miast, prezydent każdego z 12 miast objął patronatem honorowym projekt i mam nadzieję, że tutaj miasta włączą się troszkę w promowanie tego projektu. Bardzo bym chciała, żeby w każdym z tych miast powstała wystawa tych zdjęć, żeby te 365 zdjęć można było razem zobaczyć, bo to pokaże skalę problemu, to pewnie wielu osobom otworzy oczy. Chciałabym również, żeby w każdym z tych miast było taki jeden dzień poświęcony na spotkanie z uczestniczkami, na wypicie wspólnej kawy, na przegadanie tematu. No i w międzyczasie też mam nadzieję, jeżeli pozyskamy sponsorów, którzy tam są niezbędni, wydrukujemy jakiś nakład kalendarzy, gdzie będzie 12 kart z 12 miastami czyli 12 zdjęć grupowych dziewczyn z każdego miasta i ten kalendarz będzie służył za cegiełkę. Będziemy wspierać 12 dziewczyn chorych onkologicznie w tych 12 miastach.
Bardzo piękna właśnie akcja, bardzo pożyteczna.
Taki jest plan.
Bardzo Pani też dziękuję za udział w naszym dzisiejszym programie.
Bardzo dziękuję.